I możemy się umówić, że jeżeli pod tym filmem wbijecie trzy i pół tysiąca łapek w górę, to lecimy z kolejną paczką z gwarantowaną ikoną. Nie posiadasz coinsów na paczki i składy? W takim razie wbijaj na supercoinsy kropka p l. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności i trafią one bezpiecznie na Twoje konto dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem ADRYAN macie pięć procent zniżki. Uwaga! Z okazji nowego eventu z kodem rabatowym Headliners dostaniecie dziesięć procent zniżki na coinsy. Dodatkowo możecie wygrać superkarty o łącznej wartości ponad czterech milionów monet. Wystarczy kupić coinsy podczas promocji lub odwiedzić fanpage Supercoinsy na Facebooku. Szczegóły w opisie filmu. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan i właśnie wróciłem sobie od Barbera, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem, z kolejnymi paczkami, także będzie się działo. Musicie mi wybaczyć, że parę paczek z tego odcinka jest z dość dawna, konkretnie sprzed około dziesięciu dni, ale to jest tylko mała część, około dziesięć do piętnastu procent całego filmu, więc nie martwcie się. Oprócz tych paczuszek zobaczycie także player picki za FUT Champions, no i główne danie, czyli paczka z gwarantowaną ikoną oczywiście na moim koncie. I możemy się umówić, że jeżeli pod tym filmem wbijecie trzy i pół tysiąca łapek w górę, to lecimy z kolejną paczką z gwarantowaną ikoną. Oczywiście na moim koncie, a możecie mieć pewność, że dotrzymam słowa, bo pod ostatnim odcinkiem mówiłem, żebyście dobili cztery tysiące łapek, wy dobiliście ich cztery tysiące trzysta, także no co, trzy i pół koła i lecimy z kolejną paką z ikoną. Wy pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał razem z dzwoneczkiem, by nie przegapiać kolejnych ciekawych filmów i streamów. A oprócz tego w komentarzu jeszcze chciałem was prosić o jedną rzecz. Napiszcie, o której chcielibyście filmy w tygodniu, bo do tej pory wrzucam je o piętnastej trzydzieści, ale o tej godzinie dużo, przede wszystkim większych twórców też wrzuca filmy, więc nie wiem, czy ta godzina będzie dobra, bo wydaje mi się, że mój film ginie pośród tych większych youtuberów i zastanawiam się, czy na przykład osiemnasta, dziewiętnasta godzina nie byłaby lepsza. Dajcie znać, co o tym myślicie, a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Piona! Pierwsze S B C o paczkę z gwarantowaną ikoną jest przepalane w tym momencie, zrobione w stu procentach za darmo z niewymiennych kart w klubie. Drugie S B C o paczkę z gwarantowaną ikoną przepalane po raz kolejny wszystkie karty niewymienne z klubu. Taki urok otwierania dużej ilości niewymiennych paczek na Team of the Year, że potem się ma takie karty w klubie i można je przepalić na przykład na ikonę, tak jak ja dzisiaj. Także przepalamy. Trzecie S B C o paczkę z gwarantowaną ikoną gotowe po raz kolejny, totalnie bez kosztów, moi drodzy. Totalnie bez kosztów, znowu karty niewymienne, które były w klubie. Także przepałka i lecimy z ostatnim S B C. Ostatnie S B C o paczkę z ikoną jest przepalane. Wszystko, wszystko, dokło-, dosłownie wszystko zrobione za darmo. Udało mi się jeszcze nawet zostawić Neuera osiem osiem sobie w klubie, tak na przyszłość. I Roberto Firmino osiem siedem też się obył bez przepałki. Natomiast wszystkich kart starczyło idealnie, także przepalamy już pakę z ikoną. Cokolwiek z niej nie wyleci, to nie będę narzekał. Chociaż do tej pory robiłem dwie paczki, było średnio, więc fajnie było coś w końcu dobrego z paczki z ikoną trafić. Każda paczka, w jakiej będą ekrany, będzie na odcinku. O, są ekrany.
Bez walkoutu. Uwaga, uwaga. Hiszpania, czyli to będzie jakiś Casillas pewnie. Ha, idealnie trafiłem. Iker Casillas. Welcome again. Ale to się nie stanie, chociaż tu są ekrany. Bez walkoutu, czyli tak na spokojnie. Francja, napastnik. I co to jest? Aha, Haller, no tak. Dwa miliony razy już go trafiałem. Okej. Paczka wartości czterdzieści pięć K. No, cokolwiek niech wyleci za te ważne mecze, no, come on. Są ekrany, no to trafiamy toty, let's go. No nie, niestety bez walkoutu. E, Słowacja, Marek Hamsik to jest chyba, ojojoj, no to tak średnio za te, za te S B C nam podrobiło. Także paczuszka z ikoną, trzecia już na moim koncie, jaką w tej Fifie będę sobie otwierał. Do tej pory Gerrard, Szewczenko, umówmy się, bardzo, bardzo przeciętnie. Teraz liczę w końcu na zobaczenie jakiejś fajnej flagi typu Francja, Holandia, Brazylia. Lecimy bez przedłużania. Paczuszka z gwarantowaną ikoną już się otwiera. Zrobiona za darmo, nie będę narzekał, cokolwiek tu nie będzie, ale nadzieje są. Holandia. Napastnik. Czy to jest Kluivert? O nie. No mam swoją flagę, którą chciałem, nie? Mam sobie Holandię. Chciałem Holandię, mam Holandię, nie? Szkoda, że nie Gullit, szkoda, że nie Seedorf. Także okej, moi drodzy, jesteśmy na koncie widza Artiza i tutaj otworzymy sobie player picka za Silvera jeden. Raczej nic niesamowitego tutaj nie będzie. Jest De Paul z Udinese. Weźmiemy po prostu najwyższy overall. Myślę, że Artiz zrobiłby tak samo. Zresztą nie ma tutaj nic skomplikowanego. No i jedenaście paczek mamy w tym momencie za S B C, za FUT Champions i jeszcze pewnie za jakieś inne rzeczy. W każdym razie lecimy z pierwszą, Two Players Pack i zobaczmy, czy w niej coś ciekawego znajdziemy. Kiedy to nagrywam, to już mamy karty Headliners do trafienia. Jest między innymi Neymar warty około trzech milionów. Są inne karty warte lekko ponad lub lekko poniżej miliona. Także naprawdę trochę zawodników jest do trafienia. W pierwszej paczce, jak widzieliście, nic nie było, a teraz będziemy już lecieć z tymi paczkami, w których e, będą ekrany, tylko reszty nie będę Wam pokazywał, bo to bez sensu. Ok, tym razem paczka e, z siedmioma rzadkimi zawodnikami. Tak, to jest chyba ta. Ok, mamy ekrany. Pierwsze na e, tym koncie na dzisiaj, ale tylko ekrany. Tutaj walkoutu nie znajdziemy. E, Hiszpania, e, C D M, czyli defensywny pomocnik, i to jest Illarramendi. Ok. No dobra, na razie bardzo słabo z tymi paczkami tutaj, co zresztą yy, widzicie. Yy, Small Rare Gold Players Pack. Dajcie coś, naprawdę no.
W końcu musi coś wylecieć. Są tutaj ekrany. A czy jest coś ciekawego? Niestety nie. Niestety bez walkoutu. To jest znowu Hiszpan, tym razem napastnik yy, i to będzie Borja Iglesias. <laughs> Okej, póki co, nawet w tych na pozór dobrych paczkach nic nam nie leci. Teraz paczka o wartości pięćdziesięciu tysięcy. No jeżeli tutaj nie będzie ekranów, to naprawdę konto Artiza będzie mega pechowe, ale ekrany będą. Czy coś ciekawego? Nie, nie będzie walkoutu, więc na te paczki, które tutaj mieliśmy, walkouciku nie ma. To jest neto osiemdziesiąt pięć chyba? Tak, osiemdziesiąt pięć overall, więc najlepsza karta i tak na tym koncie trafiona. E, teraz przeniesiemy się na moje konto, także lecimy. No i jesteśmy już przy player pickach na moim koncie i niestety nie nagrywałem tutaj reakcji na żywo. Po prostu nie mogłem się doczekać, żeby te player picki otworzyć, e, a streamka nie miałem możliwości zrobić. A jeżeli chodzi o nagrywanie tego, to nie byłem po prostu zbyt wyjściowy. Jak widzicie, w pierwszym player picku jest Bruno Fernandes, natomiast w player picku numer dwa, jak widzicie, jest Nkoulou. Czyli generalnie player picki niezłe, mogło być lepiej, ale osiem siedem i osiem sześć overall to chyba całkiem nieźle. Natomiast teraz wracamy już do paczek za FUT Champions i nie tylko, także oglądajcie dalej. Teraz pora na paczki. E, mamy tutaj paczuszkę za dwadzieścia pięć tysięcy monet, za pięćdziesiąt tysięcy monet, dwie za pięćdziesiąt pięć tysięcy monet. No, mam nadzieję, że coś dobrego wypadnie, ale czy tak będzie, to się okaże. E, zacznijmy od tej najsłabszej paczki wartości dwudziestu pięciu koła i miejmy nadzieję, że coś wypadnie, ale tutaj chyba nie ma ekranów, okej. No to teraz paczki za pięćdziesiąt pięć tysięcy sobie otworzymy. Mega dawno tych paczek w ogóle nie otwierałem, bo ich w ogóle rzadko są w sklepie, a jak już są, to ich się nie otwiera zazwyczaj. Może na przykład dlatego, że nie lecą z nich walkouty, a jakbyśmy mieli wydać na nie pięćdziesiąt pięć tysięcy monet lub nawet FIFA Pointsy, to by się to nie opłacało. Tu jest Dembele osiem cztery, całkiem okej, trawa, ale szału to nie robi. Okej, no to teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet, dwunastu zawodników złotych rzadkich w środku. E, ekrany są, ok, bardzo, bardzo fajnie, ale nie ma walkoutu, więc ciężko będzie dzisiaj ten walkout ujrzeć. E, to będzie Gueye z Paris Saint-Germain. osiem trzy overalla, tak? Tak. No i co? Paka za pięćdziesiąt pięć ka. Nie łudzę się nawet na jakieś dobre rzeczy tutaj, skoro w tamtych paczkach nic nie było, to tu też będzie ciężko. Ekrany co prawda są. I jest karta specjalna, ale bez walkoutu, czyli to będzie Inform warty Quicksell, Austriak na napadzie z jakiegoś nieznanego mi klubu. E, Grbić. Dobra, no to mamy zawsze dziesięć tysięcy. Zawsze troszeczkę chociaż się wzbogacimy. Czy oprócz niego coś będzie? Jest Jorginho. A tymczasem, moi drodzy, szybko przechodzimy do paczek za S B C, a konkretnie jednej paczki i jest walkout. Słuchajcie, to jest paczka o wartości bodajże trzydziestu pięciu tysięcy, ale kto to jest? To jest Azpilicueta w informie. Okej, także naprawdę, jeżeli chodzi o tą paczuszkę, to mogę być zadowolony.
Bo taki Azpilicueta to jest zawsze, myślę, około dwudziestu pięciu, może trzydziestu tysięcy i do tego jeszcze Koulibaly, także dwa walkouty w jednej paczce. Bardzo fajnie. Ok, skoro tak fajnie dropi, to jedziemy sobie dalej. Zrobiłem już całe S B C, ważne mecze i w tym momencie będziemy sobie pokazywać tylko te paczki, w których będą ekrany. Tutaj te ekrany są. E, nie ma walkoutu, ale może coś ciekawego mimo wszystko. Francja, S O, Barcelona i to jest Lenglet, okej. Jak najbardziej też biorę. Kolejny fajny traf za S B C, które zostało zrobione za darmo. Taki Lenglet chyba z trzydzieści tysięcy chodzi, więc jest naprawdę fajny. I ostatnia paczuszka, jaka nam została za ważne mecze. E, teoretycznie tutaj moglibyśmy się spodziewać czegoś dobrego i ekrany są. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu, także nadal e, niestety bez trafionego headlinera w tym odcinku. A tutaj jest kto? Tutaj jest Sigurdsson, czyli tak sobie, ale generalnie te paczuszki za S B C zrobione za darmo, a był Azpilicueta w informie, był, był Koulibaly i jeszcze Lenglet, także naprawdę, naprawdę w porządku. Także okej, moi drodzy, jeszcze na zakończenie paczka o wartości pięćdziesięciu tysięcy monet i przepraszam Was, że ten odcinek był taki lekko szarpany. Były to materiały ze streama, który był już jakiś czas temu, potem też z kilku dni nagrywane, więc mogło to wyglądać na troszeczkę niepoukładane. Ale wybaczcie mi to, przez ostatnie dni troszeczkę nie najlepiej się czułem, byłem trochę przeziębiony, więc nagrywałem po prostu pojedynczo jakieś tam paczuchy. W każdym razie paczka za pięćdziesiąt tysięcy na zakończenie za S B C i zobaczmy, co tutaj będzie w środku. Może coś ciekawego, uwaga, uwaga. Są ekrany. Nie ma walkoutu, a więc pożegnamy się tylko i wyłącznie z zawodnikiem osiem trzy do osiem pięć overalla i będzie to Fabian osiemdziesiąt trzy. Także co, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeszcze pewnie zauważyliście, że raz mam FIFA po angielsku, raz po polsku, ponieważ raz kiedy uruchamiam grę, to włączam sobie angielski, raz polski, nie potrafię się zdecydować. Możecie dać znać w komentarzu, na jakim języku FIFA ogląda Wam się lepiej, ile robi to w ogóle dla Was jakąkolwiek różnicę. Teraz to już na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, na razie. Piona, cześć!